Siemano wszystkim, z tej strony Trzepak kropka p l. Gramy dzisiaj w e, Fishing Planet. Będziemy testować e, jeziorko. Czekajcie, bo mam teraz nadbro- nagrody. Dobra, może być. Będziemy testować jeziorko w Czechach dokładnie, chyba. To są Czechy, tak, Czechy. Przystań rybaczka Leśni Willa jakaś. Gatunki ryb, no to karaś srebrzysty, karp, którego chce się yy, upolować na... To jest tego. Pełno łuski, tu jest lustrzeń, którego też chcę wypolować. Yy, lina, okoń, piskorz, i szczupaki tutaj są. Także może być. Mam ze sobą dwie wędeczki. Jedna na spinning, a druga na koszyk. Także mam nadzieję, że będzie ciekawie. I zapraszam do oglądania. Dobra, chyba tutaj sobie wybierzemy miejsce, albo nie, tutaj. Bo tutaj jest lepsze miejscowa. Dobra. Mamy koszyk. I teraz tak. Czekaj, tu się chyba postawiało tą podpórkę. Bo ja chcę w tamtą stronę zarzucać, czyli na środek niech będzie. Dobra, a ja wyciągam spinning i łowię spinningu po prostu. Zobaczymy, czy coś ciądzie. Mamy rybę. Mamy pierwszą rybę. A to jest jakiś pewnie maluszek, bo coś tam walczy, ale nie wiem, co to może być. Pewnie jakiś karaś albo coś. Kurde, no się bawi trochę.
Ale się wędka gnie. Jaki luz. Ja nic nie przestawiałem. <clears throat> Nie mam ryby. Po tym luzie na żyłce wszystko było git.
Spięła się. Jakiś luz ja widzę.
Ryby brały i wyławiałem je wszystkie, także nie, yy, nie wychodźcie z tego filmu, dlatego że był awaria, była awaria na, w wędce. Bardziej w żyłce, nie w wędce. Także czekajcie, zmienimy sobie przynętę. Albo bardziej kupimy przynętę, jeżeli mamy w ogóle kasę. No jak widać mam. Mm, przynęty naturalne. Mm, czy są tutaj... Nie ma kukurydzy. Czekajcie, bo na co biorę, bierze karp dzisiaj? Mm. Sorry, że tak mało mówię w tym filmie. To jest czas teraz, kiedy mówię, to jest czas, kiedy montuję ten film. Sorry, że tak mało mówiłem, bo, ale dlatego, że dopiero się wtedy obudziłem, także i miałem taki dziwny głos, że mi się nie chciało nagrywać w ogóle.
Kurkaczki.
Ale nagrałem to i zostawcie łapkę w górę i suba. Dobra, jedziemy. Zmieniłem przynętę, no i teraz jedziemy. Kurde.
<clears throat> Teraz branie, nie? Kurde, to coś większego. O! Kurde, walczy dziad. To może być karp. <clears throat> Nawet. Ale mały, mały. Mam go już chyba na, na pewno. Tak mi się coś wydaje, ale o. Jakiś maluszek ty, chyba. Karaś ty.
No! God, please, no! No! No!
Co to jest za, za ryba jakaś dziwna ty. Nienawidzę tych ryb. On jest w ogóle jakiś duży? No taki wiesz. Karaś... Karaś pół kilo, no to nie jest tak źle chyba, nie? Tam sobie zarzuca.
Mam coś chyba. <clears throat> Mam rybę, mam rybę na spinning. To może być szczupak. To nawet ładny. Ale nie walczę aż tak jak karaś. Szybko wyjęty i co to jest? Okoń. Fajny nawet okoń. dwadzieścia jeden centymetrów. Ładny, ładny. I mamy okonia. Ta przynęta właśnie tak, tak ładnie chodzi. I naprawdę jakieś okonki może. Mamy, mamy, mamy dziada, mamy dziada. Kolejna ryba. Zobaczymy, co to będzie. Maluszek zapewne. Nie widziałem. Muszę się bardziej przyjrzeć. Chyba karaś znowu. Wow.
Karaś. A nie, płoć! Myślałem, że to karaś jest. Jak widziałem w wodzie, to myślałem, że to karaś jest. A tu proszę bardzo, płoć. Ładna, nawet ładna. Prawie trzysta kilo, trzysta gram, a nie kilogramów. Ładna ta płoć. Duża, jak na płoć. Ja dopiero i tak jestem początkującym graczem w tą grę. Biorę spinning i zarzucam spinning. Nie zarzucam! Nie zarzucam! To jest kolejna ryba. Chyba płoć to jest kolejna. Lepiej walczy chyba ta ryba niż poprzednia. Ojejku, jak teraz odjechała mi. To może być jakiś karaś albo co? Jakiś wielki. Zobaczymy, co to może być. Jest blisko brzegu. Karaś, tak jak myślałem. Pff, ile? pięćset gram, prawie karaś.
Nie wierzę w to, no ja sobie nawet nie mogę połowić. Na spinning. Ojejku. Idzie do mnie ta ryba. No ale mi odjechał teraz. Jest już naprawdę blisko. Ale mi odjeżdża, co to może być? Jak to będzie płoć albo karaś, to ja nie wiem.
Jeszcze się okaże, że to jakiś leszcz jest, ale leszczów tutaj nie ma. Dobra, pod nami jest. No, jeden metr, dobra, mamy go. Metalowy karaś srebrzysty. O! Kilogram, co jest? Kilogram prawie. I kolejny level wpadł. Co tu się dzieje? Mamy kolejny level. I na tym pięknym akcentem, pięknym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. I jeszcze coś musimy zrobić. Na razie opuszczę jeziorko. Pięknie zarobiliśmy. Ale chciałem... Na razie koniec połowów, ale chciałem jeszcze zobaczyć kulki, które tutaj są, albo nie ma ich w ogóle. Mm. Tylko pelety są. <laughs> O, są kulki, ale mnie na nie nie stać. Tak ładnie po połowiliśmy. I to naprawdę ładnie. Bo dawno takich połowów nie było. W sensie niedawno, bo jeszcze nie nagrywałem w ogóle odcinków od tej gry. Ale połowy mi się spodobały teraz. Mm.
O, trzy kilo. No i to możemy zakończyć nasz odcinek. Nie wiem, jak wam się podobało ten pierwszy odcinek. Jeszcze go będę musiał zmontować. I zobaczymy się na następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!